Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Xboxie, a o czym innym możemy sobie porozmawiać. No, słuchajcie, ostatnio dużo o Ninja Gaidena, więc porozmawiajmy o Xboxie i o tym, co w trawie pisze, a pisze to, że no idą, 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 już się nie kryją, już jest, idziemy, robimy, czyli idą w pełną multiplatformowość, tak, i gry, tak jak mówiłem na którymś tam już materiale, że pomału, pomału nam to sprzedają, to jest Xbox, tam to jest Xbox, tu jesteśmy, tam jesteśmy. I w zasadzie ta konsola, to mówię, mamy ją kupić dla preferencji, dla Game Passa. Dlaczego będzie właśnie kolejny Xbox? Bo jest ten Game Pass, jednak tam dalej najwięcej użytkowników Game Passa jest na Xboxie, więc kolejny Xbox będzie. Tylko mamy mieć właśnie nie pełną cenę, tylko w Game Passie będziesz mógł sobie tą grę kupić w abonamencie. No i też ja cały czas uważam, że taka hybryda konsoli z PC-tem, tak jak hybryda konsoli przenośnej i stacjonarnej Switcha, naprawdę może to w tych niedzielnych graczy bardziej trafić niż do nas i tam faktycznie Microsoft na takim rynku może odnieść jakiś tam sukces, no ale nie o tym mowa, słuchajcie, ekskluzywy. To już przeszłość, to jest przestarzałe, to się nie sprzedaje, nie ma sensu. No to słuchajcie co, Forza już zapowiedziana. Ja myślę, że wszystkie nowe gry, jak nie rok później, to niektóre widać, że nawet day one. Dzisiaj mają zapowiedzieć Halo, najnowsze. Ciekawe, czy od razu na PS5, tak jak Forza, czy dadzą ten rok. Fable, to wszystko, to słuchajcie, już się nie ma co się nakręcać. Microsoft po to te studia kupował, żeby nie dawać graczom Xboxowym ekskluzywy i silnego Xboxa, tylko po to, żeby się rozmienić na drobne. No bo oni mówią, że takie gry jak Minecraft, Roblox, Call of Duty, no to muszą być dostępne wszędzie. Także słuchajcie, no takie rzeczy już odchodzą do lamusa. Sony pomału, pomału, ale jeszcze nie tak agresywnie. Poza tym u nich jest troszeczkę inna historia. Ja też może od razu wspomnę, miałem w sumie dwa materiały zrobić, ale zrobię z tego jeden, że jest takich dwóch panów, Jim Ryan, który prawie zaorał Sony, i Satya Nadella, czy jak mu tam, który zaorał Xboxa, zaorał konsolę Xboxa. Bo ja uważam, że Phil Spencer to już teraz jest tylko figurantem, zresztą już jest odsunięty, teraz Sarah Bond rządzi. Moim zdaniem zrobili to specjalnie, żeby, no bo chłopowi się nie podobała ta zmiana, zresztą dużo to rzeczy takich czytałem, widać, że też ciężko mu to było wszystko przekazywać nam. Pamiętajmy, że właśnie Phil pobudził Xbox One'a, dał Xbox One'a Xa, dał wsteczną kompatybilność, zaczęli kupywać te studia i myślę, że on cały czas, zresztą czytałem taki jeden wywiad, on cały czas wierzy w te ekskluzywy, on to cały czas chciał takiej polityki, jaka była.
Taką, na jaką my czekamy i jakiej byśmy chcieli, słuchajcie, ale niestety, no, ponieważ go ludzie lubili, to ja też uważam, że musiał przekazywać nam, był odpowiednią osobą, bo się go darzyło w miarę jakimś tam, w miarę jakąś sympatią, może nie sympatią, a dobrą, no lubiło się Phila Spencera, zresztą ja go dalej lubię, ale chłop po prostu musiał nam te dziwne sytuacje, pomysły tego zarządu przekazywać. Więc no mówię, to wszystko jest niestety tak samo w Sony. Zobaczcie, co Jim Ryan zrobił, tak? Gry, usługi, no to nie, to tak, nie, to nie. Tylko tam chociaż dobrze, że oni go wysłali na tą emeryturę i tak pomału, pomału, ale zobaczcie, jaka się dziura zrobiła. Ile fajnych studii robiło fajne gry, mogło zrobić fajne gry, ale byli zajęci grami i usługami. To jest kolejny raz złe zarządzanie. To samo tutaj mówię. Satya Nadella po prostu zniszczył Xboxa, bo to są jego pomysły. To jest Xbox. Wszystko jest Xboxem i ogólnie, no szkoda, szkoda, powiem wam szkoda, bo naprawdę świetna konsola została zaorana. Playak jeszcze się trzyma tylko wyłącznie moim zdaniem tego, że ma świetną sprzedaż, a jakby sprzedaż nie była taka świetna, to też już mogłoby być, słuchajcie, różnie. No i mówię, jednego wysłali na emeryturę, dziękować Bogu, a tutaj gościa niestety nie wysłali na emeryturę. Może inaczej, wysłali na emeryturę, odsunęli nie tego, co trzeba. Bo uważam, że jakby Phil Spencer dalej miał pełną kontrolę nad Xboxem, to zupełnie inaczej by to wyglądało niż wygląda. Ta polityka nie byłaby taka agresywna. Może część tych gier faktycznie by trafiało na inne konsole, ale myślę, że dalej by dawał te mocne, mocne rzeczy takie w postaci tych eksów na konsolę, ale no cóż, odsunęli go, teraz wychodzi Sarah Bond i mówi, nie, dobra, z tymi ekskluzywami, to już nie te lata. No Nintendo pokazuje, że są te lata, tylko trzeba wierzyć w siebie, w swoje marki i wydawać świetne, świetne tytuły ze swoich marek, a niestety wszystko. No cóż, miejmy nadzieję, że te nowe Gearsy faktycznie będą rewelacyjne. O Halo się boję, bo jak tu się nie bać o Halo, jak no, chociaż ciężko remake jedynki będzie spindolić, ale aczkolwiek jak człowiek czyta, że kampania sobie, a multiplayer znowu ma być free to play, no to znowu może być to różnie. Pomysł nie mówię, że jest kulawy, ale jednak mi się marzyło, słuchajcie, Halo 1 remake z prawdziwego zdarzenia. To samo multi co 20 parę lat temu, tylko odświeżone z Xbox Live'em, z tym gameplayem, z tą prostotą. No miejmy nadzieję, że chociaż to multi, jeżeli faktycznie będzie, to będzie się opierać, ale już potwierdzili, że będzie i bieganie, i wspinanie, i to, więc no szkoda, szkoda, już nie czekam na to Halo, powiem wam tak jak czekałem. Fajna to Forza w Japonii, no ale to już nie ekskluzyw.
W zasadzie z tytułów Microsoftowych najbardziej na dwie gry, jakie czekam teraz, no to chciałbym zobaczyć te Gearsy E-Day i właśnie tego Fable'a. W końcu chciałbym zobaczyć Fable'a. I trudno, będzie na wszystko, ale miejmy nadzieję chociaż, że będzie dobrą i świetną grą. Jeżeli taka droga jest Microsoftu, już i tak zaorali tego Xboxa. Ciężko w tych czasach, ciężko teraz jest, słuchajcie, być fanem zielonego obozu, ale jednak no coś tam, coś tam, słuchajcie, dają. No przecież gdyby nie oni, to nie byłoby tego Ninja Gaiden 4, a jest ten Ninja Gaiden 4. Ja się bawię, słuchajcie, rewelacyjnie. Oczywiście, że gra ma jakieś swoje bolączki, ale uważam, jak na powrót serii po 13 latach, na tym, co tej grze jest istotne i im się mieli skupić, to się skupili i dowieźli to jak cholera, bo gameplay w tej grze jest po prostu świetny, no nie mogę się oderwać, zresztą zaraz siadam i gram. Także słuchajcie, kres Xboxa na naszych oczach. Co kolejny Xbox wojuje? Ciężko powiedzieć. Czy coś zwojuje? Czy jaki to ma sens? No chyba już tylko mówię, wydawcy gry, tylko taki będzie sens, że jak się przyjmie, to może jeszcze coś tam kiedyś, jakieś urządzenia od Microsoftu będą, a jak nie, no to już idą w full wydawanie swoich marek i gier na wszystko. Zresztą, no mówię, to już się dzieje. W Playaku, no zobaczcie, dwie gry w tym roku w zasadzie, Death Stranding i Ghost of Yotei. I żadna w mojej ocenie nie jakaś rewelacyjna, która by zerwała gacie. Dobre, solidne tytuły, no ale słuchajcie, na tym koniec. No ja jestem content, bo i Ekspedycja 33, no kilka sensownych tytułów wyszło, no oczywiście Ninja Gaiden nie będę wspominał. No i tyle, no słuchajcie, dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie. Czy też uważacie, że Jim Ryan dojechał mocno Playaka, ale jeszcze nie na tyle, na ile pan Satya Nadella dojechał Xboxa? W zasadzie zaorali ten sprzęt, no. Zaorali Series Xa. Świetną konsolę. No cóż, to wszystko. Trzymajcie się. Cześć. Yo!